Witam wszystkie wodniki serdecznie i zapraszam na prognozę marca. W tym miesiącu się dzieje. Pluton przechodzi do Twojego znaku. Na początku pozostanie tylko 3 miesiące, od 23 marca do 19 maja. Ale tu już wszystkie wodniki odczują ten sygnał i tą energię tego Plutona. Po 3 miesiącach wróci do znaku Koziorożca. W styczniu 24 już będzie przebywał w Twoim znaku kolejne 7 miesięcy. Wraca na moment do Koziorożca i od listopada 24 pozostanie w Twoim znaku 21 lat. Pluton będzie wpływał na zmiany na każdym poziomie, ponieważ będzie łączył się z Twoim Słońcem. Taka koniunkcja ze Słońcem trwa około 2 lat i ponieważ Pluton oznacza ja mam tę moc, ja mam siłę, ja mam władzę, ja tutaj rządzę, uważałabym z tą energią, dlatego że z jednej strony on Ci daje władzę, on Ci daje siłę, on Ci daje moc, ale z Plutonem nie jest nic za darmo. Coś za coś. Jednocześnie sam Pluton ma dużo negatywnych cech i tutaj tą energię, tą siłę tego Plutona przeznaczyłabym przede wszystkim na pomoc innym, na tworzenie projektów. Wodnik jest związany z ludzkością, z równością, sprawiedliwością, pokojem, grupami wszelkiego rodzaju, ale także pracą z obrazami i ideami. Omówiłam to już w horoskopie na rok 2023. Link umieszczę u góry, zapraszam serdecznie także do wysłuchania. Może wtedy sobie razem poukładacie, jak te następne 20 lat może będzie wyglądać. W zależności od tego, jakie ten Pluton będzie robił aspekty, Pluton w koniunkcji do Słońca oznacza zmiany Ciebie, zmiany Twojej osobowości, zmiany Twojego wyglądu, zmiany Twojego imidżu, zmiany Twojego statusu, zmiany w relacjach i partnerstwach wszelkiego rodzaju, ale także współpracach i kooperacjach. Wielu z Was będzie na pewno myślało o własnych działalności. Ja sam pracuję, ja jestem wolny, ja jestem niezależny z nastawieniem na nowoczesność, na technikę i jest to energia wulkanu, jest to tornado, jest to ogromna siła. Połączenie Plutona i Twojego patrona Urana, no to razem jest mieszanka nie tylko wybuchowa, ale kosmiczna i kieruje ku nowoczesności, ku technice, ku digitalizacji, ku uniezależnieniu, ale także pracy ze swoimi wizjami, projektami, ideałami, wiarami, w to, co wierzycie. Wykorzystaj tą moc, którą dostaniesz od Plutona, a będziesz miał ją długo. Wszystko, czego dotknie Pluton, odwraca się radykalnie i ekstremalnie w zupełnie inną formę. Zamienia się w coś zupełnie innego. Ale także ty dostaniesz siłę od niego, więcej pewności, więcej motywacji, więcej charyzmy, więcej oczarowania, duży wpływ na inne osoby i teraz tą energię masz odpowiednio wykorzystać. Także pomagając innym, czy będąc z innymi, czy tworząc jakieś grupy, czy będąc w jakiejś grupie, ale zastanowiłabym się, w którą stronę leci ta grupa, jakimi ideałami życia teraz będziesz się kierować, czy rzeczywiście w to, co wierzysz, ta wizja, ten plan, czy ta organizacja, do której należysz, czyni dobro ludzi, czy ma odpowiednie ideały, które służą także innym osobom, które służą ludzkości, czy są też naprawdę Twoimi prawdami. Pluton żąda prawdy. Pluton będzie Cię konfrontował z Twoimi cieniami, z tematami nieprzerobionymi przeszłości. Pluton jest takie ściągnięcie maski, pokazanie się, jaki naprawdę jestem. Poznanie siebie od wewnątrz, z tymi pozytywnymi i cechami, i negatywnymi cechami i rozprawienie się z tym. Ale także to mogą być jakieś tematy związane z przeszłości, z dzieciństwa, tematy strachu, kontroli, uzależnienia, czy też manipulacji, z którymi teraz na pewno będziesz pracował. Pluton w koniunkcji do Słońca oznacza pracę ze sobą, pracę nad sobą, pracę ze swoją psychiką, pracę ze swoją mocą i siłą i energią, w którą stronę i na co tą energię kierujesz. Ta energia ma być skierowana na ciebie, praca ze sobą, ale to, co teraz robisz, to, co teraz przerabiasz, ma także służyć innym osobom. Będziemy jeszcze dużo powracać do tego Plutona. Będziemy dużo o tym mówić. Pluton będzie także zmieniał bardzo dużo w świecie. Pluton oznacza władzę i ta władza w świecie, jeżeli chodzi o poszczególne kraje i systemy globalne, będzie się wszystko zmieniać, ponieważ ta władza będzie się właśnie teraz przesuwać. Miesiąc marzec rozpoczynamy Merkurym, który przechodzi <clears throat> do znaku Ryb i tutaj pozostanie do 19.
Tutaj znajduje się także Słońce w znaku Ryb przed Tobą. Może to oznaczać, że Ty, wodniku, będziesz zarabiać więcej pieniędzy, że Ty będziesz do tego wykorzystywał, widzę poprawy sytuacji finansowych, że będziesz wykorzystywał do tego swoje talenty, swoje predyspozycje. Słońce i Merkury przed Tobą do 19. Więcej wiary, więcej zaufania. Jest, że może powiesz tak, to mi się uda i mi się uda. Tak, czyli taka cicha praca, skromna praca, ale w środku dużo wiary, dużo zaufania, dużo pewności siebie. To mi się uda i rzeczywiście jest, że Ci się uda po cichu, w spokoju. Może także będziesz przemyślał sposoby, jak tutaj się zabezpieczyć na przyszłość, sposoby inwestycji, inwestowania, jakie inwestycje są Ci w ogóle potrzebne, a z czego zrezygnować, bo to zamyka. Czyli może jakieś inwestycje gdzieś coś, nie wiem, jakieś ubezpieczenia, czy jakieś inne rzeczy, czy jakieś, nie wiem, dodatkowe tam internety, czy to, co opłacasz, czy rzeczywiście to potrzebujesz, czy może coś zmienić, czy możesz czegoś zrezygnować, może zaoszczędzić pieniądze i pomyśleć o przyszłości. 7 odbywa się pełnia w znaku Panny. Ta pełnia nie ma wpływu na Twoje słońce. Podczas tego dnia słońce ustawia się w pozytywnym aspekcie do Urana i ten Uran znajduje się w Twoim domu, czyli może być tak, że pojawi się jakaś nowa propozycja pracy, pojawi się nagle i nieoczekiwanie jakaś idea, jakiś pomysł na dodatkowe zarobienie pieniędzy, ale także te pieniądze, które chcesz zainwestować w dom, czy w rodzinę, czy tworzenie tego miejsca bezpiecznego. I 7 marca Saturn, planeta karmy, planeta przeznaczenia, który przez ostatnie 2,5 roku był w Twoim znaku, opuszcza Twój znak, czyli przemyśl, co się działo przez ostatnie 2,5 <clears throat> roku. Dlatego, że przechodząc do znaku Ryb, ustawia się przed Tobą i będzie właśnie sprawdzał, na jakich konstrukcjach, na jakich podstawach budujesz te zabezpieczenia. Czy to, co robisz, czy w jaki sposób zarabiasz pieniądze, wykorzystujesz do tego rzeczywiście swoje talenty, swoje predyspozycje. Czy wierzysz w to, co robisz? Czy jest to Twoją wartością? Czy potrafisz się kochać? Czy potrafisz się cenić? Czy doceniasz siebie? Czy umiesz się sobą opiekować? Czy umiesz zadbać, to jest dom byka, na przykład nie tylko zabezpieczenia, pieniądze, ale w jaki sposób się odżywiasz? W jaki sposób dbasz o te podstawy do życia, które teraz będą Ci potrzebne.
Saturn pozostając tutaj przez następne prawie 3 lata, naświetla także tematy relacji partnerstw. Jak podchodzę do siebie, jak widzę siebie, jak widzę tych innych, jak współpracuję i kooperuję, czy umiem otrzymywać pieniądze, czy umiem prosić o pomoc, czy umiem postawić na swoim, czy polegam tylko na innych, czy się dopasowuję, czy wyobrażam, że mogę tylko zarobić, nie wiem, współpracując, czy kooperując, czy mogę postawić na siebie, na swoje talenty, na swoją pewność, na to, że potrafię zabezpieczyć po prostu swoje życie. Tu będzie to sprawdzane. Ale także, ponieważ Saturn wymaga dyscypliny, pracy, cierpliwości, takiego powolnego, tak, czyli bez pracy nie ma kołaczy, to jest ten Saturn. W znaku ryb no, może być takim zmiennym, tak, czyli musisz sobie wyobrazić, że ten Saturn pływa gdzieś w wodzie i tu jest z tą odpowiedzialnością słabo. Dla Ciebie byłoby właśnie obieram odpowiedzialność za siebie, za swoje talenty, za podstawy, w jaki sposób zarabiam pieniądze, w jaki sposób się zabezpieczam, ale tutaj to zarabianie pieniędzy będzie bardzo, nazwę to uzależnione, ale w cudzysłowie, czyli na zarabianie pieniędzy, może inaczej, będzie wpływała ta pewność siebie. Jeżeli będziesz czuł się pewny siebie, jeżeli będziesz czuł się zdecydowany, jeżeli będziesz kochał siebie, jeżeli akceptujesz siebie, jeżeli jesteś zmotywowany, to te pieniądze płyną. Jeżeli ten Saturn w tej wodzie zahaczy się, pomyli się, zapomni, odpłynie, to może być to inaczej, czyli tutaj naprawdę praca ze sobą przez następne 3 lata. To jest także związane z tym Plutonem, ponieważ on będzie kilka razy wchodził i wychodził do tego wodnika i na tych pierwszych stopniach ma takie najsilniejsze działanie. Chodzi o ciebie, chodzi o pracę ze sobą, chodzi o podejście do siebie, czy wykorzystujesz odpowiednio tę swoją siłę, ten swój motor, tak? Czyli Pluton jest wyższą oktawą Marsa, czy potrafię wykorzystać swoją energię, czy potrafię się zmotywować, czy potrafię postawić na swoim, ale nie wbijając się w temat, tylko właśnie z miłością i akceptacją do siebie i pozostanie w tej pozytywnej energii. Najtrudniej jest utrzymać tą pozytywną energię. Od 11 do 17 jest trudny czas dla wszystkich, dlatego że 15 Mars już będzie ustawiał się w trzecim w kwadracie do Neptuna. Następnie Słońce i Merkury 16 łączy się z Neptunem.
I 17 Merkury ustawia się w kwadracie do Marsa. Uwaga, ponieważ ten Mars stoi dla Ciebie pozytywnie i przez ostatnie 8 miesięcy stał pozytywnie, w tym miesiącu to się skończy, dokładnie 25. Widzę, że razem z tą energią <clears throat> tego Marsa będziesz wiedział, co masz robić, ale te kwadraty mogą oznaczać, że źle możesz zainwestować, że źle można pokierować energią. To są też tematy oszukania, fałszu, wykorzystania, stracenia czegoś. Można też za szybko zareagować, źle zrobić, za szybko zainwestować. U Ciebie chodzi o pieniądze i swoje talenty, ale także no, takie bez namysłu podjąć jakąś decyzję, gdzie można stracić pieniądze, czyli uwaga, tak? Czyli dzień od 11 do 17 na pewno nie jest na inwestycje wszelkiego rodzaju, ale to jest dla wszystkich znaków zodiaku, czy też na takie lekkomyślne jakieś tam podejmowanie decyzji, nieprzemyślanie, czy też podpisy, tak, podpisz mi, coś tam szybko podpiszesz i później się okaże na przykład jakiś tam kredyt komuś, czy jakieś ubezpieczenie, czy coś innego, że po prostu się z tego nie wykręcisz. Uwaga, bo ten Pluton też będzie tutaj nakręcał na różne rzeczy i Pluton, pamiętaj, że jest też panem podziemia, tak? Czyli tutaj mogą być też no, różne takie zakręcone tematy, czy też tematy, które są związane z uzależnieniami wszelkiego rodzaju. Wenus znajduje się do 16 w znaku Barana i ta energia pomaga Ci, bardzo dobry czas na komunikację, na rozmowy, na przekaz wiedzy, na przekaz informacji, na zarabianie w komunikacji, na zarabianie w internetach, na tworzenie stron internetowych, na wyjścia na Instagramy, YouTube, TikToki i wszystko, co jest z tym związane. Dodatkowo dobrze by było się czegoś nauczyć, zdawać egzaminy, zdawać prawo jazdy w tym czasie. Ta Wenus do 16 dodaje Ci siły, mocy, radości, lekkości, ognia, poznajesz nowych ludzi, jesteś zadowolony i tutaj ten bardzo dobry czas dla Ciebie. Od 16 Wenus przechodzi do znaku Byka. I tu pozostanie do końca miesiąca. Wenus w znaku Byka czuje się bardzo dobrze. Razem z tą energią fokus jest na dom, na urządzenie, na stworzenie czegoś nowego, na kupowanie jakichś ekskluzywnych rzeczy, czyli uwaga na pieniądze. Ona kocha przyjemności, ona kocha radości, ona kocha luksus, ale także chodzi o aurę.
I nastrój w domu. Jak dogadujesz się z domownikami, czy jesteście na jednej fali, czy macie te same wartości. Może to dotyczyć właśnie urządzenia tego mieszkania, czy też szykowania, na przykład czas wiosny następnie będzie wchodził, czyli że będziesz coś nowego kupował, czy będziesz malował, czy będziesz się urządzał, czy będziesz kupował jakieś drogie, piękne, piękne rzeczy, aby było przyjemnie, aby było przytulnie po prostu w tym domu. 17 przypomnę, uwaga, ten Merkury w kwadracie do Marsa, także tendencja wypadków, czyli i w komunikacji, i podczas jazdy na drodze, także nie za szybko podejmować, czy też myśleć podczas jazdy, nie wchodzić szybko w jakieś tam SMS-y, WhatsAppy, nie podpisywać, nie klikać w te linki, bo tutaj mogą być jakieś oszukaństwa, tak dużo fałszu, tendencja także zatrucia, niepowodzenia i zerwania. 19 Merkury, planeta biznesu, interesu, przechodzi do znaku Barana. 20 Słońce przechodzi do znaku Barana. I 21 mamy nów Księżyca w znaku Barana. Bardzo dobra energia dla Ciebie. Razem z tymi planetami Słońce, energia Słońca przyświeca Ci przez następne 4 tygodnie. Tutaj rozpoczynamy nowy rok astrologiczny, rok Marsa, który jest rokiem ognia, działania, inicjatywy. Także niestety Mars jest planetą wojny, planetą konfliktu, planetą sporów, ale razem z tym Marsem w roku 2023-2024, czyli od marca do marca, pierwszy dzień wiosny, jest czas pomyślenia o sobie, o zawalczeniu o siebie, zawalczeniu o swoje pragnienia i o swoje życzenia. I ten temat u Ciebie pojawia się także z tym Słońcem. Gdy Słońce przez 4 tygodnie od 21 daje Ci siły, daje Ci mocy, daje Ci dobrą energię. Widzę tutaj dużo kontaktów, dużo rozmów, dużo jeżdżenia gdzieś, tak, że będziesz gdzieś na bliskiej odległości jeździł, ale może wodniki także pomyślą o jakimś kursie, o przekazie wiedzy, przekazu informacji. Bardzo dobry czas na pisanie, na mówienie, na zdobywanie wiedzy, na poszerzanie swoich horyzontów, na stworzenie stron internetowych, może właśnie jakieś warsztaty, czy Ty będziesz organizował warsztaty, czy pomyślisz o napisaniu książki, czy o założeniu przedszkola, szkoły do domu dziecka, czy też coś, co jest związane dla młodzieży, czy też tematy handlu w internecie, pracy także międzynarodowej, czy też te osoby z Was, które szukają w ogóle pracy, to bym proponowała dookoła nowiu, nie podczas nowiu, ale dookoła nowiu, dlatego że energia sprzyja Ci we wszelkich początkach. Jednocześnie pamiętaj, Ponieważ dzień po 23 po nowiu Księżyca, 2 dni, 23 ten Pluton przechodzi do Twojego znaku. Ty masz władzę, Ty masz teraz moc radykalnie zmienić swoje życie. Ponieważ Pluton mówi wszystko albo nic, białe albo czarne, to może być tak, ponieważ zaćmienia odbywają się jeszcze na osi Byk Skorpion, że wielu wodników nie tylko może się przeprowadzić, ale może zmienić swoje profesje, może zmienić swoje kierunki życiowe, może zmienić swoje cele życiowe, możecie zmienić swoich partnerów, jak chcecie, ale nie musicie, te decyzje już bym zostawiła i przemyślała. Możecie zmienić sposoby zarabiania pieniędzy. Kto teraz naprawdę się zastanowi, co chce zmienić, co chce zostawić, jak ma wyglądać jego życie, to Pluton będzie tym osobom pomagał. On będzie dawał takiego powera, że jesteście w stanie przenosić góry. Ale musicie konkretnie wyznaczyć sobie cel i nad tym celem pracować. Spokojnie pracować. I planety, które znajdują się w znaku barana, jeszcze więcej tego ognia, jeszcze więcej tej siły, jeszcze więcej tej ekspresji, ale też takiej odwagi z rozmachem do zainicjowania i rozpoczęcia czegoś nowego. Mars, następnie planeta energia, planety działania, sprzyja Ci do 25, także jeżeli chodzi o ten znak bliźniąt, czyli komunikacja, kontakty, tematy dzieci, praca nad swoim hobby, nad swoimi zainteresowaniami, miłość, relacje, kontakty, pisanie, mówienie, handlowanie, no wszystko kwitnie. <laughs> Następnie Mars będzie 25 przechodził do znaku Raka. I tu energia się całkowicie zmienia, bo w Raku dotyczy przede wszystkim Mars, czyli planeta energii działania, opiera się na emocjach, na uczuciach. Pozostanie do 19 maja. Ta energia przeznaczona jest na pracę, na dzień codzienny, przepraszam, na tematy zdrowia, na przeorganizowanie się, na zorganizowanie się, praca, na Twoje zdrowie, na Twoje siły witalne, na Twoją ekspresję. Może będziesz biegał, może będziesz uprawiał jakiś sport, może pójdziesz, będziesz robił jogę, może zadbasz o swoje tematy odżywiania, może w ogóle się przeorganizujesz, czy też zmienisz sposoby żywienia. Rak jest także jedzenie, tak? Czyli co jem, co wyrzucam w siebie, czy odpowiada to po prostu, co potrzebuje mój organizm. I w tym czasie z tym Marsem, ponieważ jest tu dużo pracy, zorganizowanej pracy, nawet może być tak, że zarzucisz się tą robotą, to może być właśnie, że na przykład i urządzam mieszkanie, i zaczynam nową pracę, i jeszcze zmieniam sobie dietę, w międzyczasie chcę pojeździć rowerem i tak dalej, że będzie tej pracy za dużo. Czyli patrz po prostu, tak, czyli przeorganizowanie, skrupulatne praca, dokładna praca. Patrz na sygnały swojego organizmu. <laughs> Czy może potrzebujesz właśnie przerwy, czy trzeba poleżeć, czy trzeba poczytać książkę, może posłuchać jakąś spokojną muzykę w raku, czy stworzyć sobie po prostu jakiś tam weekend przytulnie, leżysz na kanapie i nic nie robisz, czy czytasz sobie książki, czy zajmujesz się swoimi talentami, swoim hobby. Na pewno przed tą wiosną, ta wiosna przynosi wszystkim dużo, dużo pracy, ale trzeba także pamiętać o sobie. Pluton jest już w Wodniku, to omówiłam. I 30 marca Mars ustawia się w pozytywnym aspekcie do Saturna w Rybach. Niektórzy z Was właśnie mogą pomyśleć inny sposób pracy, dodatkowa praca, jakaś decyzja. Może pojawić się jakaś propozycja szybkiego zarobienia, czy też dodatkowej jakiejś pracy tam na weekend, czy gdzieś, czy raz w tygodniu, że sobie zarobisz. Tu te decyzje, które podejmiesz, są na długo. I 31 Wenus w znaku Byka łączy się z Uranem. Nagłe i nieoczekiwane zmiany. U Ciebie może to dotyczyć domu, sytuacji w domu, sytuacji w rodzinie. Uwaga na pieniądze, bo widzę, że w tym miesiącu wydajesz. No dobrze, wydajemy wtedy, kiedy mamy te pieniądze, ale żeby nie przesadzić. O tą sytuację domową, o to poczucie bezpieczeństwa na pewno masz zadbać, tak? Ponieważ i tak grożą Ci wyjazdy czy przeprowadzki za granicę, gdzieś bardzo daleko, radykalnie to zmieniamy, jakieś tam kraje nowoczesne, to masz tutaj zaćmienia, tak? Czyli ten temat tego domu, odnalezienie miejsca bezpieczeństwa, odnalezienie takiego miejsca, gdzie czujesz się dobrze, gdzie możesz polegać na osobach, czy na rodzinie, na przyjaciołach, na sąsiadach, z którymi się naprawdę dogadujesz i tego będzie wymagać ta Wenus. Jednocześnie no tu może być jakaś niespodzianka, jakieś nagłe i nieoczekiwane zmiany. Kochane wodniki, czego Wam życzyć z tym Plutonem? Życzę Wam przede wszystkim dobrych wizji, dobrych planów na kolejne 20 lat, zaufania w siebie, wiary w siebie. Sprecyzujcie sobie cele. Napiszcie sobie, co chcecie osiągnąć, co jest dla Was ważne i jakie wartości w życiu się dla Was liczą i nie zmieniajcie tego. Nie dajcie się ponieść jakiejś energii grupy, tak, która może od tego momentu będzie powstawać dużo różnych grup, dużo różnych organizacji w świecie, które mogą mieć pod podszewką, bo to jest też Pluton, że na początku wygląda, czy na zewnątrz wygląda super fajnie, jeszcze z kokardką, a w środku jest to destruktywne, czyli życzę Ci fajnych przyjaciół, fajnych grup, fajnych ludzi, z których będziesz naprawdę prawdziwie współpracował i kooperował i będziesz mógł Ty się spełnić, będziesz Ty mógł podkreślić swoją odrębność, swoją indywidualność. Otwórz się na to Nowe. Jesteś znakiem stałym, który nie lubi coś zmieniać na siłę, ale Pluton mówi o tym, że będzie bardzo intensywnie i wszystko niestety będzie od tego dnia radykalnie się zmieniać. Życzę Wam powodzenia. Wykorzystajcie swoją energię, swoją siłę, swoją moc do tego, aby być szczęśliwym, aby żyć prawdziwie, aby żyć swoim życiem, nie innych. Powodzenia, do zobaczenia. Zapraszam Was do konsultacji. Informacje znajdują się pod nagraniem. Zapraszam na kurs podstawowy astrologii, który rozpocznie się 12 kwietnia. Informacje także pod nagraniem. Do zobaczenia.